Dzień dobry Państwu, witam w cotygodniowym naszym poradniku Sztuka Inwestycji. O inwestycji będziemy dziś mówili w stosunkowo szerokim ujęciu, raczej potraktujemy nasz przykład jako no, opis pewnej sytuacji, bo trudno, aby każdy to naśladował. Dziedzina jest bardzo specjalistyczna. W naszym studio witam pana Krzysztofa Kunika, który jest autorem konceptu i szefem projektu pod nazwą Polsat Soccer Skills. Zaraz rozwiniemy te słowa, a na co dzień dyrektora obsługi klienta w D H L-u, firmy o szerokim zasięgu. Ten Polsat Soccer Skills, tu dwa słowa Soccer Skills są najważniejsze. Soccer, czyli piłka nożna w rozumieniu amerykańskim, światowym.
Oczywiście piłka nożna jest światowym, dlatego że w Europie futbol, ale poza Europą tak naprawdę soccer jest utożsamiany z piłką nożną. Dlatego nazwaliśmy to tak, aby był rozpoznawalny, może żeby trudniej było dla polskich klientów i dla polskiego odbiorcy, ale de facto futbol jest światowy, także nazywanie tego piłką nożną w dzisiejszych czasach to ograniczenie się do własnego podwórka.
Tak jest, a skills umiejętności, zespół wyuczonych i naturalnych talentów, które jednak trzeba bardzo starannie po pierwsze wyselekcjonować, po drugie rozwinąć i to jest jądro sprawy, prawda?
Tak jest. Jest to projekt.
Szkółka piłkarska to za mało.
To za mało, to jest cały system, który ma pomóc dzieciom od najmłodszych lat do już zaawansowanego wieku, takiego, który umożliwi start w dorosłe piłkarskie życie, wystartować z umiejętnościami porównywalnymi z tym, co prezentują juniorzy na zachodzie.
No tak. Zapewne był pan jednym z tych, którzy zadali sobie jakieś pytanie, dlaczego w czterdziestomilionowym kraju nie można jedenastoosobowej reprezentacji na przyzwoitym poziomie wyłonić, tak?
No, pewnie większość kibiców to pytanie codziennie sobie zadaje, każdego, każdej kolejki ligowej, a zwłaszcza kolejki ligowej lig zagranicznych. Jak ogląda się ligi zagraniczne, to wygląda trochę to tak, jakby, jakby się oglądało inną dyscyplinę. Moją odpowiedzią na to jest inwestowanie w szkolenie dzieci, najmłodszych dzieci, szkolenie profesjonalne, szkolenie, którym wspiera się cało, ca, ca, cały rozwój sportowy dziecka, czyli lekką atletykę, jest obecny psycholog sportowy, no i oczywiście umiejętności piłkarskie, które są najważniejsze, ale bez wsparcia lekkoatletycznego, bez pracy.
A nie powinna tego szkoła robić?
Wie pan co, pewnie tak.
Może i powinna, ale skoro nie robi, to się pewnie polepa.
Ja, ja, ja powiem szczerze, wiele już głosów padło, były liczne debaty, będą liczne debaty na temat kondycji polskiej piłki, wiele jest pomysłów. Ja postanowiłem coś, coś zrobić. To coś to oznacza pomysł na to, aby w czasie ferii zimowych i w czasie letnich wakacji chłopcy mogli przyjechać do centralnych ośrodków sportu, czy w tym roku w zimie będziemy na obiektach Znicza Pruszków trenować, do bardzo dobrych ośrodków sportowych, gdzie zapewniamy naprawdę najlepsze jak na, jak na nasze możliwości warunki. Zapraszamy najlepszych specjalistów, psychologów, zapraszamy trenerów, trenerów lekkiej atletyki, zapraszamy metodyków, no i zapraszamy oczywiście też byłych i obecnych piłkarzy po to, żeby ci młodzi chłopcy mogli uczyć się nie tylko jak trenować, ale też dlaczego.
To konkretniej poproszę. Młodzi to znaczy jak młodzi? O, w kogo tutaj celujemy?
Celujemy od ósmego roku życia do szesnastego roku życia w chłopców, którzy są w szkole podstawowej i gimnazjum.
I oni jakąś preselekcję sportową już powinni mieć za sobą, czy nie?
Wie pan co, w tym projekcie nie ma to znaczenia. Tak naprawdę największym problemem polskim jest to, że piłka nożna w Polsce nie jest sportem powszechnym. Wszędzie na świecie, wbrew pozorom, tak, jest powszechnym w mediach, jest powszechnym w komentarzach, ale tak naprawdę na boisku trenuje pół procenta, mamy zarejestrowanych piłkarzy wszystkich, wszystkich kategorii.
Wbrew pozorom.
W Czechach jest ponad cztery procent, dziesięć procent populacji całej w Holandii. Ten sport jest niszowy w Polsce i trzeba po prostu powiedzieć sobie szczerze.
A to się zmieniło na niekorzyść, bo kiedyś było przecież. L Z S-y działały.
Tak, jakby to, to nie jest tak, że piłka nożna skorzystała na, na, na przemianach. Nie było infrastruktury. Ja sam jako mały chłopak pamiętam, graliśmy na boisku od rana do, do wieczora, teraz wszędzie, teraz już nie, bo teraz trzeba powiedzieć, Orliki i liczne inicjatywy wokół infrastruktury naprawdę zmieniają i wystarczy projechać do każdego, do każdej małej miejscowości, gdzie jest już jakaś inwestycja dokonana i tam naprawdę dzieciaki grają. To nie jest tak, że to stoi puste. W zasadzie można powiedzieć, że jest kolejka, o której godzinie można rozpocząć kolejny trening i tak dalej.
Grafik rządzi, tak.
Tak.
A to jest wstęp dopiero, bo...
To jest wstęp. Oczywiście infrastruktura nie załatwi sprawy, natomiast myślę, że wracamy do tego, żeby dzieci miały gdzie trenować. I teraz chodzi o to, żeby umożliwić, pokazać tym dzieciom, jak należy trenować, pokazać, co to znaczy dyscyplina, co to znaczy wychowanie. Sport wychowuje, tak? My, my zaniedbując ten trening, oferujemy tym dzieciom znak zapytania, co, co dalej z nimi.
Jaka jest pana filozofia? Czy pan chce zrobić taki ośrodek wzorcowy na pokaz, żeby inni to powielali, czy też chce pan mieć jeden, potem dziesięć, potem sto dziesięć?
Dzisiaj jest to tak, że chcę jak najbardziej upowszechnić te, te obozy, chcę jak najbardziej upowszechnić to wśród trenerów, wśród klubów, chcę współpracować z klubami, chcę współpracować z rodzicami, rodzicami, którzy są w stanie pięćdziesiąt kilometrów dowozić dzieci, bo tak wyglądają dzisiaj polscy rodzice. Są w cudzysłowie wariatami na, na, na punkcie edukacji swoich dzieci, nie tylko w, w sport, w języki, we wszystko i trzeba to wykorzystać, więc na dzisiaj chcę doprowadzić do tego, żeby idea stała się powszechna i zaoferować współpracę w ramach tego projektu.
Proszę pana, pytanie przedostatnie. Jeżeli ktoś słucha pana teraz, mówi, no tak, mam dzieciaka, któremu tam zdaje się nieźle ta piłka przy nodze, to co on może zrobić, żeby się u pana znaleźć?
Zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka soccer skills kropka p l. Soccer Skills, tam jest opis projektu, informacje o, o tym, kto nas wspiera. Powiem tylko, że minister sportu i turystyki objął patronatem nasz projekt. Polsat jest z nami. Dzięki temu jesteśmy widziani, dzięki temu również mogę o tym projekcie mówić dzisiaj, bo potrzebni są sponsorzy, potrzebni są ludzie, którzy myślą o, o pieniądzach jako o możliwości wsparcia kogoś, a nie tylko takiej inwestycji krótkoterminowej. To jest inwestycja oczywiście długoterminowa, ale inwestycja, która naprawdę...
To jest moje ostatnie pytanie właśnie.
Okej.
Jak te inwestycje tu rozumieć, w jakim sensie?
Wie pan co, ten sport potrzebuje inwestycji, potrzebuje wsparcia sponsorskiego. Kluby dzisiaj Ekstraklasy i pierwszej ligi to kluby, które w większości posiadają inwestorów. I teraz to, o czym mówię, de facto to zachęcenie tych inwestorów do tego, żeby poszli krok dalej, żeby inwestowali w szkolenie, żeby systemy szkolenia dla dzieci były obecne w tych klubach nie po to, żeby wypełnić jakieś zobowiązania czy przepisy P Z P N u, tylko żeby znaleźć odpowiedź na...
Padł ten skrót w końcu, byłem ciekawy, czy on się pojawi tutaj.
Oczywiście no nie można ignorować tego, P Z P N w końcu jest pierwszoplanową, pierwszoplanowym graczem w tym, w tym obszarze. Nawet jak mamy zastrzeżenia do tego, no nie można o, o, o tym zapomnieć. Natomiast wracając do inwestowania, moim apelem jest to, aby pamiętać, że jeżeli rozsądnie zainwestujemy w dzieci, to de facto to jest inwestycja, która ma bardzo wielki potencjał zwrotu dla tych, którzy zajmą się dzisiaj polskim futbolem. Wbrew pozorom nie ci piłkarze, którzy już są dorośli. Oczywiście to, to nie znaczy, że chcę ignorować albo zapomnieć o tych, którzy dzisiaj trenują. Natomiast mówię o tym, że za pięć, za dziesięć lat ci piłkarze, którzy dzisiaj są małymi dziećmi, to oni będą mieli szansę na dużo więcej niż dzisiaj ci piłkarze, którzy mają.
I mając pewne doświadczenia i przyzwyczajenia, będą inaczej myśleć i działać, to po pierwsze, a po drugie chodzi też o to, żeby tę naturalną piramidę yy, odbudować, gdzie na dole jest masowe kopanie, nawet na wiejskich boiskach, a na szczycie jest reprezentacja.
Oczywiście. Tak jest.
Nie każdy musi od razu do tej reprezentacji, ale gdzieś tam swoje miejsce znaleźć.
Tak jest. Dokładnie tak.
Życzymy w związku z tym powodzenia. Wszystkim zainteresowanym przypominamy w w w kropka soccer skills kropka p l.
soccer skills kropka p l.
Tam więcej szczegółów. No, na Euro najbliższe to może się jeszcze nie uda reprezentacji tą drogą wyłonić, no ale przecież po tym Euro będą kolejne rozgrywki
Będziemy kibicować tym, którzy już dzisiaj będą na Euro, a nasi chłopcy jeszcze poczekają trochę.
i celujemy w kolejne.
Tak jest.
Dziękuję panu uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję.